Cześć, siemanko, witam was wszystkich w najnowszym odcinku, w którym będziemy rozwiązywać quizy. Więc tak. Będziemy rozwiązywać quizy nietypowe, bo będą to quizy z Harry'ego Pottera, więc tak. Pierwszy quiz. Czy rozpoznasz wszystkie postacie z Harry'ego Pottera? I lecimy, kto to jest? Wydaje mi się, że Voldemort to będzie. Kto to? Cho, Sirius Pansy, Severus Hagrid, Cho. To będzie Hermiona. Co to jest? Ty, no nie wiem. To nie będzie jakiś zgredek na przykład. Bo te kolory nie pasują do człowieka. Kto to? To będzie Draco. Kto to jest? No, bardzo łatwe mi się wydaje. To nie będzie Luna. Nie, będzie Lavender Brown. To... Kto to będzie? Harry. To będzie... Tu jest żółte. Czyli to może być Cedric. Dobrze znam. Okej. Lećmy. Jak dobrze znasz Harry'ego Pottera? Tamten taki dziwny był. Bierzemy quiz sprzed 8 lat. Jesteśmy na stronie same quizy, która kiedyś była tak dosyć bardzo popularna, więc jaki dokładny jest adres domu państwa Dursleyów? To jest Privet Drive. Mi się też to jest Little Hangleton. Ale nie pamiętam, czy 4 czy 6. Wydaje mi się, że 4. I to Little Whining. Nie wiem, dlaczego się Hangleton kojarzyło źle jednak. Kto był ojcem chrzestnym Harry'ego? Sirius Black. Do jakiego domu pierwotnie chciał przydzielić Harry'ego Tiara Przydziału? No to Slytherinu. Jak nazywał się przyjaciel Hagrida? To był Aragog, ten pająk wielki. Jak Sirius zdołał uciec z Azkabanu? No pod postacią psa. Zmienił się w psa i prześlizgnął się. Kto tak naprawdę wydał Lily i Jamesa Potterów Voldemortowi? Peter Pettigrew. Do jakiego domu należał Cedric Diggory? Gregory chyba to był. Cedric Gregory.
Hufflepuff. Przed nami mroczne i niespokojne czasy. Kto powiedział te słowa? Albus Dumbledore. Jaki jest dokładny adres głównego? To jest Grimmauld Place 14 12. Jest z tymi liczbami mam problem. Jak brzmi pełne imię i nazwisko Albusa Dumbledora? Nie wiem. To. <laughs> Skrzat Rotoplaków nazywał się Stworek, gdzie Harry, Ron, Hermiona spotkali Gilderoya Lockharta. W szpitalu. Czekaj, bo ja nie kojarzy mi się, ale na pewno w szpitalu, bo on stracił pamięć w tej drugiej. To druga część chyba, w drugiej części, no. Czego Snape uczył Harry'ego? Czego Snape uczył Harry'ego Pottera w piątej części? Oklumencji, oklumencji, oklumencji. Oklumencji. Jak Rita Skeeter dowiadywała się o straszeniach, przy których jej nie było? Była animagiem. Zmieniała się w robala jakiegoś. Co to jest bezoar? Nie wiem. Strzelam, że jakiś kamień, bo to wygląda jak kamień. Jak nazywa się dziadek Voldemorta? Marvolo Gaunt. Dlaczego Arbel Fig była w stanie zobaczyć dementorów? No nie była, no tam. No była charłakiem, no ale też wydaje mi się, że ona skłamała tam. Nie wiem, bo ona tego chyba nie widziała za bardzo. Dopiero później. A chociaż nie wiem, nie pamiętam już tak szczerze. Wróciłem sobie do tych filmów, niektóre oglądałem, ale jakoś tak. Jakoś tak, wiecie. Dlaczego Lord Voldemort nie był zdolny do miłości? No to jest prawda i to może być to, że został poczęty pod wpływem eliksiru miłości. Która z tych osób nie zabiła Bellatrix Lestrange? Której z tych osób nie zabiła Freda Weasleya? Freda Weasleya. Jak miał... Nie miał...
Tego nie wiedziałem. Jak nazywa się kot Hermiony? Kot Hermiony nazywał się Krzywołap. Co pokazywało zwierciadło Ein Eingarb, Najgłębsze skrywane, kurde, tęsknoty tam miało być, dobra. Co Dumbledore widział w zwierciadle Ein Eingarb? No swoją siostrę. Którego dnia wydarzyło się pierwsze 31 lipca. Gdzie pracował Billy i Charlie? Billy w Egipcie, Charlie w Rumunii. Jakie zaklęcie rzucił Harry w stronę Bellatrix w Departamencie Tajemnic? Crucio rzucił. Na początku on jak rzucił Crucio, ale no to jeszcze raz jest tak, że musi człowiek być przekonany do tego i tak dalej, czy jak to nazwać. Kim został Harry po ukończeniu nauki? Aurorem. Kogo poślubił Harry? Ginny Weasley. Weasley. Ale chyba ona też mu z tego, co wydaje się, to ona mogła mu dolać tego syropu, żeby się zakochała. Zakochał się w nim. Jakie imiona noszą dzieci Harry'ego? James Sirius Albus Severus. J. Lily Luna. James Sirius Albus Severus. To pierwsze. Okej. Mały rudzielec. XD. Czyim ojcem chrzestnym został Harry? Teddy'ego Lupina. Mistrz. O, widzicie? Jestem mistrzem Harry'ego Pottera. To wszystko z filmów tak naprawdę. Lecimy. Kim zostałbyś w świecie Harry'ego Pottera? Zobaczymy, kim bym był. Kim bym był, jakbym był w Harrym Potterze. Jesteś nad jeziorem z przyjaciółmi. Nagle jeden z nich postanawia wskoczyć do wody na główkę. To oczywiście bardzo źle się kończy. Jaka jest twoja reakcja? No, udzielam pierwszej pomocy. Uzdrowiciela. Nauczyciel obrony przed czarną magią wyraźnie się na ciebie uwziął, nawet jeśli potrafisz perfekcyjnie pokonać boginię lub różnicę, kiedy ktoś jest pod działaniem Imperiusa i tak dostajesz swoje oceny, co robisz, byś to zmieniło. No ale Pokażę mu, że przykłada się do nauki. Nie olewam gościa. Ważniejsze są egzaminy, jest mi przykro, na to też człowiek. Może jeśli by... Oczywiście, że ostatnie. I tylko zjebać. O, tak powiem. Jesteś z Hogsmeade, gdzie pójdziesz najchętniej? Nie, nie. Do Miodowego Królestwa. Dwójka najlepszych przyjaciół pokłóciła się, spotykasz się z nimi i masz zamiar przemówić im do rozsądku. Wiem, że słuchajcie, jesteśmy przyjaciółmi, nie stawiajcie mnie w takiej sytuacji. Ja wybierę... Jak wybieranie kogo wolę. Wiem, że oboje się zraniliście, ale spójrzcie prawdzie w oczy. Czy nie tęsknicie za drugą osobą? Ty no nie wiem, jakieś takie XD są. Dajmy tego. Idziemy grać w Quidditch, czy albo gdzieś dąsać. Dostajesz wyjca od swojej mamy, boisz się go otworzyć, ale wiesz, że za jakiś czas sam eksploduje. Nie wiem, troszkę XD. Który z nauczycieli mógł być twoim mentorem? Ja zawsze Lupina lubiłem. Jedna z fajniejszych postaci według mnie w sadze. Lubiłem go tak samo Dumbledora i Snape'a. Pani Sprout taka, nie wiem, taka średnia, no nie, no nie była jakaś za bardzo pokazywana chyba. Wydaje mi się, że tylko jak te mandragory w tej drugiej części sadziła, to tylko wtedy. A McGonagall, no to McGonagall, nie przypadałem za nią. Przez przypadek podsłuchujesz, jak dwóch ślizgonów chce upokorzyć drugoklasistę z Gryffindoru, co robisz? To oczywiste, bo powiem wszystko nauczycielowi. Umieszczam wszędzie w zamku ostrzeżenia dla Gryfona, przy okazji pokażę ślizgonowi i kompromitującymi zdjęciami. Jak najszybciej tylko mogę. I idę i ostrzegam cel ślizgonów. Sprzedał ich. Jebać Slytherin.
Czy to jest najlepsza peleryna niewidka? O. Samotna kobieta chce się poznać. Stara baba. XD. Nauczycielem bym był. Co ty gadasz? No to jest to samo. Nie ma mojego patronusa. Co wy gadacie? Ja przepraszam bardzo, gdzie jest bocian? Weźmy kota. Wybierz przedmiot ze szkoły czarnej magii. Szkoły magii. Ubrana w czarną magię chyba najlepsza była. Wybierz sklep. Miodowe królestwo. Wybierz magiczne stworzenie. Ja bym chciał mieć Feniksa takiego jak miotę. Wybierz nauczyciela. Snape byłby fajnym nauczycielem. Wybierz Horcrux. Harry. Byłbyś profesorem Hogwartu, czyli mają rację. Byłbym nauczycielem. Lecimy, lecimy, lecimy. Tak. Mamy milionerzy, standardowe umiejętności magiczne. Widzę przed tobą niepowtarzalna szansa na wygranie okrągłego miliona złotych. Powinieneś chyba raczej powiedzieć galonów, ale to ustalimy, jak odpowiesz poprawnie na 12 pytań odnośnie sumów. Oto pierwsze z nich. Jakie oceny od najwyższej do najniższej można dostać na zaliczenie sumów? Co? Takie coś było. Wszędzie jest troll, czyli to będzie na pewno. Dedukując. Dawaj. Dobra, nie róbmy tego, nie pogrążajmy się. Okej, to odpuśćmy sobie. Weźmy ten. Czy rozpoznasz postaci z Harry'ego Pottera jako psy? Harry Potter. No to będzie Harry. Luna Lovegood. Hermiona Granger. To będzie Hermiona. Ron, no ten rudzielec największy. Sirius Black.
Lord Voldemort. Albus Dumbledore. To będzie ten. Minerva McGonagall to będzie ta. Rebus Hagrid, Severus Snape, Bellatrix Lestrange. Widzicie? 100%. Pieski. Pytania bez odpowiedzi. Dla fanów Harry'ego Pottera. Dlaczego portal Dumbledora nie pomógł Harry'emu w znalezieniu Horcruxów? Horcruxów. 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 Harry musiał zrobić to sam, inaczej przepowiednia by się nie spełniła. Dumbledore. Czyli źle odpowiedziałem. No ale to nie przepowiednia, bo przecież pomagał mu przecież. No przecież pomagał mu i tak dalej. <laughs> To nie żyją. Jaką formę przybrałby bogini, gdyby spojrzał na niego Voldemort? Żadną. No żadną, no bo Lord Voldemort no, nie boi się nikogo. Wydaje mi się, że żadną. Ale najprawdopodobniej Harry'ego Pottera, jego własną śmierć, no nie bardzo. Czy możemy wybrać zwierzę, gdy stajemy się animagiem? Nigdy nie wiadomo, jakie zwierzę nam się... No nigdy nie wiadomo. Po części, ale i tak, no bo to będzie zwierzę, które dla nas jakieś szczególne znaczenie, no nigdy nie wiadomo. Według mnie nigdy nie wiadomo, no bo do końca nie wiesz, kim się staniesz. Prawdopodobnie jest to związane z Patronusem, którego przyzywamy, ale to nie jest po części. Rodzina Voldemortów miała kamień wskrzeszenia, a Potterowie pelerynę niewidkę. Czy to znaczy, że Czarny Pan i Harry są krewnymi? Skrócono od wieków, dlatego tak się... Możliwe, ale bardzo... Nie no, przecież to czysty przypadek.
Nie, nie, Lily nie była dziewczyną dla niego, moim zdaniem. Dlaczego Harry nie wyleczył swojej wady wzroku za pomocą magii? Dlaczego Harry nie wyleczył? Wydaje mi się, że to pierwsze. Jakaś... Czy ciotka Petunia naprawdę aż tak nienawidziała swojego siostrzeńca? Ona nie chciała być też jeszcze czarodziejami, chyba to najbardziej takie. Jakim cudem uprzejma i troskliwa Molly Weasley zdołała pokonać okrutną Bellatrix Lestrange? No to jest po części prawda. To jest chyba najbardziej prawdziwe. A, wyszedł mi roz... Czy wiesz, jak wyglądali aktorzy Pottera w młodości? Remus Lupin. Lupin, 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 Lupin. To będzie ten. Albus Dumbledore. To możliwe. Molly Weasley. Voldemort. Ty, no nie wiem, no bo to ten będzie Minerva McGonagall. O kurde. To ta będzie. Gilderoy Lockhart. Ten. Nie. O kurde. To już ciężej będzie. Ten albo ten. No ten nie raczej. Ten też nie. Ten. To ten. Co? Ten. Sirius Black. Ten albo ten. Sibylla. Kurde. Która to była Sybilia Trelawney? Pamiętam. To była ta. To nie była ta, co na tę kulę miała. To nie będzie ta, albo ta, albo ta. O, to ta była. Pani Rosmer. To. To. To.
Franz Latour, Olympii Maxim, to. Dolores Umbridge, to. Rita Skeeter, to. Cyk. Cyk, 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 cyk. Nie za dobrze mi poszło. Ale mimo wszystko jest git. Wybierz zielone rzecz. Mam zieloną koszulkę, więc zobaczymy, ilu procentach należy do Slytherinu. Wydaje mi się, to jest na nowy zielony, to są najbardziej zielone. Zielone paznokcie mam wybrać. Tu nie jest pomalowany, to jest jakiś taki. To są zielone paznokcie, o tak. Wybierz zieloną sukienkę, to. Wybierz zielone jedzenie, na wszystko jest zielone, to. Wybierz zieloną sypialnię, to. Wybierz zielony krajobraz, to. Wybierz zieloną rzecz, to. W 100% S. Wiedźmin, Władca Pierścienia, Harry Potter, zgadniesz, z której serii cytat. Zgadniesz, z której serii książek pochodzi ten cytat. Skąd pochodzi ten cytat? Wielu spośród żyjących zasługuje na śmierć, a nie jeden z tych, którzy umierają, zasługuje na życie. Czy być może ich nimi obdarzyć? Nie bądź więc tak pochopny w werbowaniu wyroku śmierci, nawet bowiem najmądrzejszy nie wie wszystkiego. To będzie chyba Harry Potter. Myślałem, że to jest odnośnie Syriusza. Sirius i ten Harry Potter i Lupin tak gadali. Ale nie do nas należy panowanie nad wszystkimi miarami tego świata. My mamy za zadanie zrobić co w naszej mocy dla epoki, w której żyjemy. Wytrzebić zło ze znanego nam pola, aby przekazać następcom rolę. Czysta głowa do uprawy, jakim będzie sprzyjała pogoda, to już nie nasza rzecz. Władcy Pierścieni. Skąd lepiej bez celu iść naprzód, niż bez celu stać w miejscu. A z pewnością o niebo lepiej niż bez celu się cofać. Wiedźmin. Skąd ostatmy się choćby na jednej nocy, a w najgorszym razie przetrwamy na klęczkach. Władcy Pierścieni. Zawsze nazywaj rzeczy po imieniu. Strach przed imieniem wymaga strachu przed samą rzeczą. Harry Potter. Odnosi Voldemorta. Cicho, cicho, dzieci. To nie demony, to nie diabły. Gorzej to ludzie, Wiedźmin. Myślisz, niebo z gwiazdami odbitymi nocą na powierzchni stawu. Niestety, nie ma lepszej przestrogi przed ogniem jak poparzona ręka. Władcy Pierścieni.
Nie jest ważne, kim ktoś się rodzi, ale czym się stał. Harry Potter. Będziemy na tyle silni, na ile będziemy zjednoczeni i na tyle słabi, na ile będziemy podzieleni. Też chyba Harry Potter. Tam, gdzie gdzieś patrzę, piętrzą się góry, będą kiedyś morze, tak gdzieś dzisiaj będą się morza, będą kiedyś pustynia, a głupota. Głupota pozostanie głupotą. Wiedźmin. Dobra. To by było na tyle z quizów. Widzimy się w następnym odcinku z quizów. Cześć, na razie, pa, pa, dobranoc.